Lew Lewandowski, witam Państwa. Chcę tu Państwu zaprezentować samochód, jaki mamy do sprzedania, a jest to Ford Fiesta z 2011 roku, silnik benzynowy o pojemności 1242 i mocy 82 koni. Drodzy Państwo, autko tutaj ma dowód rejestracyjny, jest zarejestrowane u nas w kraju, w Elblągu. Widzimy tu numer rejestracyjny, numer VIN <clears throat> oraz datę pierwszej rejestracji, 15 wrzesień 2011 rok. Są to potrzebne dane do zweryfikowania historii pojazdu tego samochodu. Powiem także, samochód jest bezwypadkowy, żaden element blacharski nie był powtórnie lakierowany. Sprawdzimy to za chwilę czujnikiem lakieru. Auto prezentuje się bardzo dobrze. Tak jak widać, drodzy Państwo, nie ma jakichś wgniot, rys i tym podobne. Tutaj jest delikatna wgnioteczka, taka mini, naprawdę trzeba się przyjrzeć. A więc tak jak obiecałem, zmierzymy teraz samochód czujnikiem lakieru. Jest czujnik lakieru. Sami Państwo zobaczycie, że żaden element blacharski nie był powtórnie lakierowany. Różnica lakieru 20-30 to jest wszystko w normie. Na lew.pl, tutaj na naszej stronie leef.pl, drodzy Państwo, zobaczycie cenę tego pojazdu lub zapraszam osobiście, Elbląg, ulica Bociania 2.
Fiesta jest samochodem, który jest łatwy w naprawach. Serwis tego samochodu jest prosty dla mechanika. To jest starej generacji silnik czterogarowy. Doskonałe auto do nauki jazdy, do miasta, na dojazdy do pracy. Tak wygląda środek tego auta. Dwa klucze. Elektrycznie otwierane szyby, elektryczne lusterka, podgrzewana przednia szyba elektrycznie, drodzy Państwo, jest to świetne rozwiązanie, zwłaszcza zimą. Tu się włącza, wtedy szyby nie trzeba skrobać, ona jest elektrycznie podgrzewana. Klimatyzacja również jest, ona działa, chłodzi. Tapicerka zadbana, nieporwana. A więc, drodzy Państwo, zapraszamy do naszego komisu Auto Lew Lewandowski, który znajduje się w Elblągu przy ulicy Bociania 2. U nas sprzedasz swoje auto za gotówkę. Zapraszamy do negocjacji.